Chcę pysznego burgera. Burger? To bułka z masłem. Trzeba usmażyć kotleta. Nalewamy troszkę oleju roślinnego na patelnię i smażymy. Wygląda soczyście. Wykładamy go na brutalne czarne bułeczki i dodajemy keczupu. Wow, wygląda fajnie. Chcesz kawałek sera? No to masz! <laughs> To nie było śmieszne, Kenny. Dajemy sporo sera. Następnie kroimy grzyby. I oczywiście je podsmażamy. Mam w planach zrobienie nadzienia ze smażonych grzybów. Kładziemy grzyby na serze. Dodajemy teraz sos barbecue. Nada naszemu burgerowi przyjemny posmak dymu. Ach! Kładziemy plastry świeżego pomidora, krążki cebuli i liść sałaty, przykrywamy drugą połówką bułki i gotowe. No prawie, teraz będzie najfajniejsza część. Podpiekamy burgera miotaczem ognia! Trzeba szybko ugasić ten płomień. Pomoże nam w tym gaśnica. Dziewczyny, przestańcie! Mary, wystarczy! Po co to zrobiłyście? Miałem wszystko pod kontrolą. Mary, lepiej zajmij się swoim burgerem. Masz rację. Wata cukrowa jest niesamowita. Zrobię z niej bułkę. Wpychamy ją do miseczki. A następnie odwracamy i voila! Udało się. Teraz potrzebuję nadzienia. Będą to różne niebieskie smakołyki. Niebieskie żelkowe tasiemki już leżą na bułce. Następnie polewamy je niebieskim żelem z borówek. Kładziemy M&M'sy i posypujemy gumą w proszku. Następnie dodajemy tęczowych żelków i polewamy wszystko kwaśnym żelem. Roxy na pewno się spodoba. A górną bułkę posypię gumą w proszku. I gotowe. Wyszło super. O rany! Alice, sama to wymyśliłaś? Tak, i zaraz wszystko pokażę. Pokroiłam truskawki. A teraz muszę pokroić pianki marshmallow. Postanowiłam zastąpić bułkę pączkiem. Rozcinam pączka na dwie połówki. Oj, przepraszam, Kenny. Zaraz to zabiorę. Okej. Pączkowe bułki gotowe. Teraz składamy naszego burgera. Na początek wycisnę sporo bitej śmietany. Następnie kładę truskawki, pianki marshmallow i powtarzam to kilka razy.
Przykrywamy drugą połówką pączka i polewamy z wierzchu syropem truskawkowym. Okej, nasi kucharze są gotowi do serwowania swoich burgerów. Smacznego, Roxy! Brutalny burger od Kenny'ego. Niesamowity od Mary. I słodki burger od Alice. Zaczynaj degustację! Dobrze, chcę zacząć od tego niebieskiego burgera. Mmm! Co za uczta! Podoba mi się. A teraz spróbuję czarnego burgera. Wygląda fajnie. Wow, w środku jest mega soczysty kotlet i mój ulubiony ser. Dzięki, Kenny. A na koniec spróbuję różowego burgera. Jaki słodziutki, tak jak niebieski burger. Tu jest tak dużo bitej śmietany. O tak. Elis, gratuluję, wygrałaś. Hurra! Mój burger jest najlepszy! Ciszej, patrzcie na Roxy. Uwaga, uwaga! Chcę tort z płynnym środkiem. No to trzeba taki zrobić. Po pierwsze potrzebuję blendera. Wlewamy do niego nutellę. Mam tu akurat czarną. Nikt nigdy tego nie próbował, ale uwierzcie mi, będzie pyszne. Teraz wsypujemy moje ulubione Oreo. O tak, jest super! Wszystko mieszamy i mamy pyszne ciasto czekoladowe. Wspaniale! Teraz trzeba je przelać do okrągłej foremki. Wow, pięknie! Następnie bierzemy kolę i wlewamy do niej miód, żeby z tego wyszedł miodowy żel. Wspaniale! Pozostało tylko zamrozić butelkę. No a ciasto trzeba podgrzać. Spray do błyskawicznego zamrażania na miejscu i palnik w ręku. No to lecimy! Wow! Wygląda fajnie! Wiem! Biszkopt czekoladowy jest gotowy. Na środku wycinamy wgłębienie i wlewamy do niego miodowy żel o smaku coli. Wyciskamy go i to całkiem sporo. O tak, wygląda idealnie. Pozostało dokleić etykietkę Coca-Coli i gotowe. Wow, fajnie! A ja mam hubę bubę. Chcę zrobić tort o smaku mojej ulubionej gumy do żucia. Dlatego przyda mi się jej bardzo dużo. Teraz połączę końcówki i będę miała jeden duży rulonik.
Ekstra!
Aha.
Do nadzienia użyję różowej nutelli. Jest super! Dorzucę też pianki marshmallow. Roxy je uwielbia. Następnie znowu biorę biszkopt z gumy. Polewam warstwą nutelli. A na wierzchu kładę gumę i żelkowe tasiemki. Pięknie! Ostatni biszkopt z gumy i ostatnia warstwa nutelli. Gotowe! A ja złożyłam już tort i pokryłam go kremem. Teraz zajmę się nadzieniem. Wstawiam w tort lejek. Wlewam na początek kwaśny żel i potem słodki.
Aha.
Wlewam sporo, nie żałuję. Myślę, że to mi wystarczy. A teraz za pomocą niebieskich M&M'sów ozdobię nasz tort. O tak, tylko spójrzcie, jak pięknie to wygląda. I mamy to. Mój tort jest gotowy. Wow, wyszło ekstra! Elis, twoje ciasto też jest niezłe. O rany! Tort z M&M'sami, Coca-Colą i Hubą Bubą. Od czego by tu zacząć? Od niebieskiego. O, płynny środek, tak jak prosiłam. Fajnie. Smakuje niesamowicie. A teraz chcę spróbować tort z nutellą. Super, ma czekoladowe warstwy i też płynny środek. Niesamowicie pyszny żel o smaku coli. Ekstra. I ostatni tort o smaku Hubby Bubby. Marshmallow. Kocham je. A jeszcze super, że mogę nadmuchać balona. Czad! Wszystkie torty są takie super, że nie mogę przyznać zwycięstwa tylko jednej osobie. Więc wygrywacie wszyscy. O tak, ekstra! Tym razem chcę makaron. Czekam na wasze dania. Dobrze, zrobi się.
Aha.
Potrzebuję czajnika. W środku jest już gorąca woda, super!
Hmm?
Okej, gotujemy makaron.
Hmm.
W sumie zrobię to bezpośrednio w czajniku.
Ouch.
Auć, jakie gorące! O, mam tu szczypce. Z ich pomocą wyjmę makaron i się nie poparzę. Przekładam go z powrotem do pudełka. A teraz najwyższy czas, żeby dodać nadzienie. W ruch pójdzie słodki różowy proszek.
Następnie słodki żel. I co by tu jeszcze dodać? Czegoś takiego sama nigdy nie próbowałam. To jakiś super kwaśny żel. Mam nadzieję, że Roxy to doceni. Okej, pozostało wszystko wymieszać i można podawać. Och, makaron nabrał niesamowicie pięknego różowego koloru. Jako dekorację użyję oryginalnego lizaka i dodam uszy. Patrzcie, jaki zabawny prosiaczek mi wyszedł. Mój makaron będzie oczywiście czarny. Do tego potrzebuję świeżego atramentu mątwy. Tyle wystarczy. Następnie wszystko mieszam. A kiedy makaron zrobił się już czarny, to przekładam go do kartonowego pudełka. Czegoś mi brakuje. Może jeszcze jednej pałeczki. A, jeszcze więcej. Potrzebuję więcej pałeczek. Patrzcie, zrobiłem też oczy. Teraz przypomina jeża. Kenny, Elis, wasze makarony wyglądają śmiesznie. Roxy padnie ze śmiechu, zanim ich spróbuje. Normalnie nie mogę. Okej, czas, żeby Mia wzięła się do roboty. Chcę zrobić słodki makaron z żelkowej tasiemki. To świetny pomysł. Tyle żelkowego makaronu wystarczy. Teraz czas dodać więcej smakołyków. To też są żelki i są niesamowicie pyszne. Uwierzcie mi na słowo. Kładę troszkę i jeszcze troszkę. Chociaż czemu ja się z tym bawię? Wsypię całe opakowanie. Cudownie. A teraz potrzebujemy sosu. Użyję niebieskiego kwaśnego żelu. Rewelacja. Dodamy też proszku z gumy do żucia. I można podawać. Co wy na to? To genialne, wiem. Wow! Każdy zrobił makaron w swoim stylu. Jakie słodkie uszy świnki! I co tu jeszcze jest? Ryjek? Fajnie! Jakie to jest pyszne! Chrum, chrum! Chcę jeszcze! O rany, jakie to jest dobre! A teraz chcę spróbować czarnego makaronu. Też jest bardzo zabawny. Oczy są zrobione z moich ulubionych ciasteczek Oreo. A sam makaron jakoś dziwnie pachnie. Fu, co za ohyda! Muszę zajeść ten rybny posmak niebieskim makaronem.
On jest z żelków! Ale fajnie! Niam, niam, niam! Ten żelkowy makaron na pewno wygrywa. O tak! Nareszcie wygrałam! Super! Jeśli podobało Ci się wideo, to zostaw łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał i pokaż go znajomym. Czeka Cię jeszcze mnóstwo niesamowitych filmików.